Witamy serdecznie w kolejnym podcaście Zapytaj Pastora, w którym pastor John Piper odpowiada na pytania od słuchaczy.
Dzisiejsze pytanie dotyczy tematu pewności naszego zbawienia. Drogi pastorze, o ile się nie mylę, w Biblii takie sformułowanie jak księga życia pojawia się około 14 razy. Całkiem znaczna część z tych fragmentów wspomina o byciu wymazanym z tej księgi. Jakim sposobem miałoby to nie oznaczać utraty zbawienia?
Poruszając temat doktryny wiecznego bezpieczeństwa lub wytrwania świętych, musimy mówić z dużą precyzją. I myślę, że nie jest to do końca precyzyjne, aby powiedzieć, tak jak zrobił to nasz słuchacz, że w wielu miejscach w Piśmie Świętym jest mowa o tym, że można zostać wymazanym z Księgi Życia. Nie wydaje mi się, żeby gdziekolwiek było napisane, że możesz być wymazany. Przynajmniej nie w takim sensie, że czasami Bóg może kogoś wymazać. Jest napisane, że będziemy wymazani, jeśli nie spełnimy pewnych warunków, a czy to kiedykolwiek się zdarzy lub w Bożej suwerenności może się zdarzyć, to już inna kwestia. Uważam, że nie i pozwól, że spróbuję wykazać dlaczego. Objawienie Jana jest księgą, która odnosi się do tego najczęściej i myślę, że niektóre fragmenty z tej księgi brzmią najbardziej problematycznie. W objawieniu Jana 3:5 jest napisane: Kto zwycięży, będzie ubrany w białe szaty i nie wymażę jego imienia z księgi życia, lecz wyznam jego imię przed moim Ojcem i przed jego aniołami. I niektórzy mówią, to jest niezaprzeczalny fragment przeciwko doktrynie wytrwania świętych lub wiecznego bezpieczeństwa. Ale oni zakładają, że kiedy w objawienia Jana 3:5 jest mowa o tym, że Bóg nie wymaże imienia z księgi życia, że On faktycznie wymazuje niektórych ludzi z tej księgi, że ci ludzie kiedyś narodzili się na nowo, zostali usprawiedliwieni, zbawieni, a mimo to ostatecznie zostali potępieni, zatraceni i zginęli. Innymi słowy twierdzą, iż ten werset oznacza, że oni tracą swoje zbawienie. Ale czy takie założenie jest prawidłowe? Obietnica nie wymaże jego imienia z księgi życia niekoniecznie sugeruje, że imiona niektórych będą wymazane. Po prostu mówi do tej osoby, która jest zapisana w księdze i która zwycięża w wierze, nigdy nie wymażę twojego imienia. Innymi słowy, bycie wymazanym jest przerażającą perspektywą, na którą ja nie pozwolę, aby przydarzyła się tym, którzy wytrwają. W rzeczywistości są dwa inne fragmenty w Księdze Objawienia, które nauczają, że posiadanie swojego imienia w Księdze Życia oznacza, że na pewno wytrwasz i zwyciężysz, a więc spełnisz warunki, aby nie zostać wymazanym. W Księdze Objawienia 13:8 czytamy: Wszyscy mieszkańcy ziemi oddadzą bestii pokłon, ci, których imiona nie są zapisane w księdze życia baranka, zabitego od założenia świata. A więc ten werset naucza, że ci, których imiona są zapisane w księdze życia, z pewnością nie będą oddawali pokłonu bestii. Właśnie to jest napisane. Innymi słowy, posiadanie swojego imienia w księdze życia od założenia świata oznacza, że Bóg powstrzyma cię przed popełnieniem szaleństwa. On sprawi, że wytrwasz w posłuszeństwie Bogu. Bycie w księdze oznacza, że nie odstąpisz od wiary, nie porzucisz swojej wiary. W objawieniu Jana 17:8 jest napisane: Bestia, którą widziałeś, była, a nie ma jej i ma wyjść z otchłani i iść na zatracenie. I zdziwią się mieszkańcy ziemi, których imiona nie są zapisane w księdze życia od założenia świata, widząc bestię, która była i nie ma jej, a jednak jest. Czyli posiadanie swojego imienia w księdze życia oznacza, że zostaniesz powstrzymany od dziwienia się na widok bestii. Ci, których imiona nie są zapisane w księdze życia, będą się dziwić, widząc bestię, a ci, których imiona są w księdze, nie będą zdziwieni. Jeżeli chodzi o sposób argumentacji autora, to pamiętajmy, że jest on nieomylny. Posiadanie swojego imienia w księdze oznacza, że nie będziesz zdziwiony, nie będziesz oddawał jej czci. Więc chodzi o to, że posiadanie imienia w księdze życia robi różnicę. Powstrzymuje cię przed utratą wiary. Jan nie mówi, jeżeli oddajesz pokłon bestii, twoje imię zostaje wymazane. On mówi, jeżeli twoje imię jest w księdze, to nie będziesz uwielbiał bestii. A teraz powróćmy do Księgi Objawienia 3:5. Kto zwycięży, będzie ubrany w białe szaty i nie wymażę jego imienia z Księgi Życia. Czy to oznacza, że Bóg wymazuje niektórych ludzi? Nie. Zwyciężanie, które chroni cię przed wymazaniem, jest zagwarantowane przez obecność w księdze. O to właśnie chodzi w Księdze Objawienia 13:8 i 17:8. Bycie w księdze powstrzymuje cię przed zrobieniem tego, co spowodowałoby wymazanie cię z księgi. Pozwól, że powtórzę to jeszcze raz. Obecność w księdze, posiadanie w niej swojego imienia, powstrzymuje cię przed zrobieniem tego, co spowodowałoby wymazanie cię z tej księgi, jak na przykład oddawanie pokłonu bestii. I to nie jest sprzecznością, tak jak nie jest sprzecznością to, co mówi Paweł w Filipian 2:12. Z bojaźnią i drżeniem wykonujcie swoje zbawienie. Bóg bowiem sprawia w was chęć i wykonanie według Jego upodobania.
Nie jest nonsensem stwierdzenie warunku. Jeżeli zwyciężysz, Bóg nie wymaże twojego imienia, a następnie podanie zapewnienia. Jeżeli twoje imię jest w księdze, zwyciężysz. To nie jest sprzeczność. Ci, których imiona są zapisane przez Boga, naprawdę muszą zwyciężyć i naprawdę zwyciężą. Oni muszą zwyciężyć i zrobią to. Z jednej strony podkreślona jest odpowiedzialność, ty musisz zwyciężyć, a z drugiej strony podkreślona jest Boża suwerenność, ty zwyciężysz. A więc przesłanie dla nas jest następujące. Nigdy, przenigdy nie czuj się beztrosko, nie trywializuj kwestii swojego wytrwania. Bóg używa prawdziwych ostrzeżeń, abyśmy zachowali czujność i wytrwali. Jesteśmy bezpieczni, ale nie jesteśmy nierozważni. O to właśnie chodzi. Dąż do tego, by pochwycić zbawienie, jak mówi Paweł, ponieważ Chrystus pochwycił ciebie.